Lecę do kurek. Tutaj mnie może nie być słychać, bo jak do Jarka chodzi, to właśnie zagłusza inny dźwięk. Ale dobra, idziemy. No, także witajcie w kolejnym filmie. Ja już idę do kurek, żeby im dać jeść, pić, no i żeby je obudzić. Kurko, zejdź. Zejdź, kurko, zejdź. Już niedużo nam brakuje do pokonania. Niedużo nam brakuje i do pokazania twarzy, i do wygrania zakładu z kolegą. Bo on ma tylko cztery subskrypcje więcej ode mnie. Ale dawajcie, stara, posta- subskrybujcie, bo jak wygramy, to wleci naprawdę fajny filmik. Jeszcze dokładnie z czego to nie wiem, ale nie będzie to filmik, yy, załóżmy minuta, dwie, tylko tak gdzieś z dziesięć, z dziesięć, może, albo z, może być z Forzy, może być też na przykład z tego, z Minecrafta, z Farminga. Napiszcie w komentarzach, z czego ma być kolejny odcinek. Ten właśnie, z czego ma być odcinek, jak wygram z kolegą konkurs. To czy ja z jakiej gry mam nagrać odcinek? Oczywiście z takiej, jakiej mam. To później wam pokażę, jakie mam, ale jeszcze nie w tym filmie, bo w tym filmie się ostro, w tym filmie się ostro spieszę, bo piszę wypracowanie na polski. No, także chodźcie, kurczaczki, chodźcie, chodźcie. O, Mateusz przyszedł. Tak, Mati? Dobry Mati, tak, dobry Mati, dobry. No, wskakuj, wskakuj, no. Już, do, do klatki. One tak się przyzwyczaiły. One tak się przyzwyczaiły, że już są tutaj, że dos-, no, ciężko jest przekonać je, że tam muszą być. One lubią być na wysokości, a przy okazji sobie jaja pozbieramy, bo jest kolejne zamówienie. Pod tym filmem będzie mój numer telefonu, ale czy też pod tym filmem będzie moje I D z Brawl Stars, to się przekonamy, ale raczej tak, bo teraz mam tylko dwadzieścia parę, mam tylko dwadzieścia parę procent w telefonie, to nie wiem, czy mi starczy, ale dobra. Postaram się wszystko nagrać. No i bez zbędnego, nudnego zbierania jajek widzimy się zaraz. Oj, kogucik, jesteś bardzo aktywny. Przekładam już jaja, ponieważ ta osoba, konkretniej znajoma koleżanka mamy, Chciała dwadzieścia jajek i w prezencie dostaję osiemnaście zwykłych, ale do tego dochodzą dwa zielone. I muszę teraz wszystko przepakować. Moglibyśmy jej dać dwa zielone w dziesiątce i jedną osiemnastkę. Obecnie nie mamy wkładów na trzydzieści jajek, ale takie też mieliśmy. No tylko wtedy to już były na grubsze zamówienia. No, także tutaj pod tym filmem znajdzie się i moje I D z Brawl Stars, i mój numer telefonu, jakbyście chcieli kupić jajka. No, to widzimy się zaraz. Zamówienie spakowane, a ja będę szedł po pszenicę i po owies właśnie dla kurek i kogucików. No, tu jest trochę ciemno, a podczas nagrywania nie mogę odpalić latarki, dlatego możliwe, że będzie nie jeden film z tego. Bardzo możliwe. No, to tak, akurat nie pod tym filmem będzie wszystko nagra-, będzie mój I D i mój telefon, ale wiem, że się powtarzam. To czekajcie, zaraz zrobię wam drugi filmik, bo muszę sobie tutaj poświecić. No, tak jak myślałem. Widzimy się w kolejnym filmie.